Dzień dobry. Poprzedni filmik trochę mało ciekawy wyszedł, więc postaram się tutaj wklecić nowy. Może będzie ciekawszy, może będzie trochę krótszy. Na początek sprzedam wam suchara. Przychodzi synek do tatusia, mówi: tato, tato, dajże hasło do Wi-Fi. Pierwsze, posprzątaj sobie spokój. Wraca po pół godziny, no posprzątałem, dajże to hasło. Pierwsze, posprzątaj swój pokój, bez spacji i polskich znaków. Dobry suchar, co? Okej, umiera w 1025 roku Bolesław Chrobry i zostawia swoją Polskę synowi Mieszkowi II. Mieszko II od razu się koronuje w tym samym roku, w 1025 roku i stara się rządzić tak jak tatuś. Też robi najazdy na sąsiadów, stara się, że tak powiem, robić wszystko tak, jak było do tej pory. Tylko że nie ma talentu swojego tatusia, chociaż w przeciwieństwie do niego umie na przykład czytać i prawdopodobnie też pisać. I zna też parę języków klasycznych, czyli grekę i łacinę. Takie są przypuszczenia, nie wiemy tego na 100%. Jest taka miniatura, którą możecie zobaczyć w internecie, kodeks Matyldy. Matylda, taka księżniczka niemiecka, daje swój kodeks Mieszkowi II, czyli takie pokazanie, że on był uczonym władcą. Prawdopodobnie był, bo Bolesław Chrobry dbał o jego wychowanie od małego, przygotowując go do objęcia tronu. Mieszko nie był najstarszym synem, o starszym się troszeczkę dowiemy dzisiaj. Starszy się nazywał Bezprym, był Mieszko, był jeszcze Otto, który za dużo się nie zasłużył w historii Polski. W każdym razie Mieszko był synem ukochanej żony Bolesława Chrobrego, czyli Emnildy, a Bezprym był synem nieznanej z imienia księżniczki węgierskiej, którą zaraz po jego urodzeniu Bolesław odesłał na Węgry. Mieszko przejmuje władzę i przez 6 lat mniej lub bardziej mu się udaje ją sprawować w miarę sprawnie, aczkolwiek narasta coraz większa opozycja. I jeszcze jest jeden ważny fakt. W 1031 roku dwaj sąsiedzi ze wschodu i zachodu, ze wschodu Ruś, z zachodu Niemcy, napadają na Polskę. No, Bolesław Chrobry był wybitnym władcą, jednym z najbardziej wybitnych w epoce, ale narobił sobie wrogów i ci wrogowie, postanowili wykorzystać chwilę słabości państwa polskiego, aby się zemścić. Ze wschodu Jarosław Mądry napadł i zabrał grody czerwieńskie przyłączone przez Bolesława Chrobrego kilkanaście lat wcześniej. Z zachodu cesarz napotkał opór Ale no Mieszko wiedział, że się nie będzie dał rady bronić przeciwko dwóm przeciwnikom i uciekł z Polski do Czech. To był dosyć zły wybór, ale innego za bardzo nie miał. I tam w Czechach książę Udalryk wziął i uwięził Mieszka II, niezbyt dobrze się z nim obchodząc, po prostu go okaleczył okrutnie, co było zemstą za oślepienie jednego z wcześniejszych władców Czech, czyli Bolesława III Rudego przez Bolesława Chrobrego. No niestety tak się zdarza. Władzę przejął w Polsce Bezprym, wspomniany. Bezprym był starszym synem, ale nie był nigdy przeznaczony do władzy, prawdopodobnie miał być mnichem, ale wykorzystał okazję i został księciem. Przy czym był okrutnikiem prawdopodobnie i jego władza dosyć szybko się skończyła. Zaczął mścić się na zwolennikach Mieszka II. Ktoś go w końcu zabił. Też w tym 31 roku. Mieszko II wraca do Polski, przejmuje władzę, ale rządzi tylko 2 lata, już jako książę, bo w 1031 roku jego żona Rycheza z Niemiec pochodząca zabiera dzieci do Niemiec, oddaje insygnia królewskie cesarzowi. I ta Rycheza nigdy już więcej nie wraca. Po śmierci Mieszka II do Polski wraca Kazimierz Odnowiciel przejąć władzę. Chłopak miał już wtedy prawie 20 lat, bo urodził się w 1016 roku. No i przejmuje władzę, aczkolwiek w Polsce jest niesamowity chaos i on musi po pewnym czasie uciekać. Wybrał też zły kierunek i też chyba za bardzo wyboru nie miał. Trafił na Węgry, gdzie na chwilę został uwięziony i dopiero później ewakuował się do Niemiec, prawdopodobnie do swojej matki. W Polsce zabrakło władcy na około 4 lata. Wtedy to jest taki zwany czas reakcji pogańskiej, gdzie poganie, okazuje się, że Polska nie cała była ochrzczona i poganie występują przeciwko księżom i wszystkim chrześcijanom. Dochodzi do okrutnego przewrotu i kryzysu i wielkich zniszczeń, co wykorzystują parę lat później Czesi pod wodzą nowego księcia Brzetysława, najeżdżają na Polskę, przyłączają Śląsk, znowu go tracimy, znaczy tracimy go, pierwszy raz go tracimy, za chwilę będziemy tracić, zyskiwać, tracić, zyskiwać i okrutnie niszczą Wielkopolskę, no i częściowo też ten Śląsk, który potem włączają. Dlatego teraz nie wiemy dokładnie, gdzie został pochowany Mieszko I i Bolesław Chrobry, bo to wszystko zostało totalnie zniszczone. Szczątki świętego Wojciecha zostają wywiezione, więc te, które są w katedrze gnieźnieńskiej, prawdopodobnie są Nieprawdziwe. Chaos trwa do około 1040 roku, gdzie stwierdzono i na wschodzie, i na zachodzie, że trzeba w Polsce wrócić władzę sensowną, bo taki kraj objęty chaosem jest niezbyt dobry, więc nowy cesarz Henryk III daje 500 wojów, rycerzów Kazimierzowi Odnowicielowi i on wraca na ich czele do Polski, poślubia księżniczkę ruską i dzięki temu zyskuje dwóch sprzymierzeńców. I zaczyna odzyskiwać władzę. Na Rusi rządzi wtedy Jarosław Mądry, bardzo, bardzo sensowny władca, aczkolwiek nie dla nas, tylko bardziej dla Rusinów. Kazimierz zaczął odzyskiwanie państwa od tego, że przeniósł stolicę do Krakowa. Od tego czasu Kraków jest stolicą. On też był zrujnowany przecież podczas najazdu czeskiego, ale nie aż tak jak Wielkopolska, więc nadawał się bardziej na stolicę. A Mazowsze wtedy nie mogło takiej funkcji sprawować, bo odpadło od Polski, rządził tam niejaki Miecław, który wcześniej był jednym z urzędników u Mieszka II i Kazimierz Odnowiciel wziął się właśnie za odzyskanie Mazowsza jako taka pierwsza poważniejsza sprawa i udało mu się to w 1043 roku dokonać. Później postanowił odzyskać Śląsk i za pierwszym razem to mu się nie udało, ale po paru latach w 1050 już zakończył to sukcesem, aczkolwiek cesarz przywołał do porządku i księcia czeskiego, i księcia polskiego i kazał zostawić Śląsk przy Polsce, ale płacić Czechom za niego jakieś tam pieniążki, to się nazywało trybut. Ale fakt faktem Śląsk wrócił do Polski. Kazimierz Odnowiciel panował do 1058 roku. Reszta jego panowania była w miarę pokojowa. Z większych osiągnięć jest, takich ważniejszych jest między innymi sprowadzenie zakonu benedyktynów do Tyńca. Być może było to w połowie lat 40., ale nie wiemy na pewno i na pewno nie wiemy, czy to na 100% zrobił, na pewno na 100% Kazimierz Odnowiciel. Być może to było dopiero w pierwszych panowaniach Bolesława Szczodrego, który też mocno wspierał klasztor w Tyńcu. Czyli klasztor ma w tej chwili prawie 1000 lat, o czym już wspominałem na poprzednich lekcjach. Umiera Kazimierz Odnowiciel i władzę przejmuje Bolesław, zwany Szczodrym lub Śmiałym, częściej Szczodrym. Dosyć dobrze zapamiętany w historii, poza jednym wydarzeniem, które zaważyło na temat jego panowania. Na początku jako niedoświadczony władca trochę się wyłożył, atakując Czechy, starając się żeby nie płacić więcej tych pieniążków za Śląsk. Wtedy przegrał, odpadło też od niego wtedy prawdopodobnie całkowicie Pomorze, ale wszystkie pozostałe jego działania w następnych latach były już raczej sukcesywne. Jego panowanie opierało się na sojuszu z Węgrami i od tego czasu możemy w pewnym sensie mówić Polak, Węgier, dwa bratanki, aczkolwiek to się nie do końca z tym wiąże. Przy czym wcześniej zawsze się z nimi raczej nie lubiliśmy. A tutaj była naprawdę dosyć dobra współpraca. I Bolesław Szczodry postanowił, jak już trochę nabrał doświadczenia, postanowił w sporze pomiędzy papieżem a cesarzem, o którym też już mówiliśmy, opowiedzieć się po stronie papieża. Co przyniosło mu wymierne korzyści, bo raz, że udało się odzyskać arcybiskupstwo dla Gniezna, rangę arcybiskupstwa, bo Gniezno po najeździe czeskim praktycznie przestało istnieć. I odnowiono to arcybiskupstwo, wrócono tam kościółek, zaczęto stawiać nowy i było super fajnie. Nie tak jak przez 30 poprzednich lat, ale poza tym udało się Bolesławowi koronować. W 1076 roku papież zezwolił na koronację w dowód wdzięczności za poparcie go w sporze z cesarzem. Poza tym też cesarz nie bardzo miał jak tutaj zrobić porządek z Bolesławem Szczodrym, bo miał w własnym kraju na głowie bunt, więc jak Bolesław Szczodry najechał Czechy, to że tak powiem, nie spotkał się z żadną reakcją, bo też nie miał kto przeciwko niemu wystąpić. Takim ważnym wydarzeniem za czasów Bolesława Szczodrego było zabójstwo świętego Stanisława z 1079 roku, które zaważyło na jego panowaniu. Stanisław Święty był prawdopodobnie buntownikiem, czyli wspierał buntowników i król się trochę wściekł i kazał go zasiekać w kościele, w którym miał sprawować wtedy mszę. Oglądaliście, mam nadzieję, Kraków 1000 lat wcześniej, tam jest 1000 lat temu, tam jest pokazane, jak mniej więcej wyglądać mógł kościół, w którym Stanisław miał odprawiać mszę. Zabił go, co się spotkało z bardzo niedobrym odzewem społecznym, no bo to jednak był dostojnik kościelny, ten święty Stanisław ze Szczepanowa, i Bolesław Szczodry musiał uciekać. Uciekł na Węgry, gdzie prawdopodobnie 2 lata później zmarł. Gdzie go pochowano prawdopodobnie w jakimś opactwie na Węgrzech, a być może wrócił do Tyńca. Jest taka jedna z wersji, że został pochowany w Tyńcu. Jest faktycznie jeden grób, który nie wiadomo kogo w sobie chowa.
Jego syn Mieszko II wrócił do Polski i dostał jakieś tam nadanie i miał współsprawować władzę, ale go zamordowano po paru latach. Władzę przejął Władysław Herman, który był władcą raczej słabym, dosyć powolnym, ale kontynuował, już nie chciał korony królewskiej, był księciem, tutaj z Niemcami się raczej nie kłócił, sprawował swoją władzę z Płocka, bo wcześniej tam był księciem z nadania Bolesława Szczodrego, czyli jakby trochę, można powiedzieć, pomagał. Przekazywanie władzy w pierwszych latach piastowskich nie polegało na tym, że tam jeden brał i chyba że weszli w konflikt, tam ktoś kogoś wypędził. Raczej dzielono się władzą, przynajmniej tak się starano robić. Więc jak było więcej synów, to władza się, że tak powiem, państwo się rozdrabniało na wiele różnych ośrodków władzy. Był jeden, który rządził, miał w zamyśle rządzić resztą, ale się tą władzą w jakikolwiek sposób miał dzielić. Widzicie, i wyrobiliśmy się w 13 minut sprawie z tym samym, w czym się nudziłem 20, a jeszcze wam kawał opowiedziałem, żeby nie było. Pamiętajcie, że jeśli wrócimy do szkoły, kiedyś na pewno wrócimy, to będziemy przedstawiać tych władców, których macie do przedstawienia w ramach powtórki. Mam nadzieję, że to będzie fajna sprawa. No po to, co robimy. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w lepszych humorach na przykład jutro. Dzisiaj zimno, jakoś tak niezbyt fajnie, drętwo, to lekcja taka, ale jutro już będzie lepsza. Pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia, do usłyszenia. No, to tyle.